Cześć, podczas tego filmu pokażę Ci, jak utworzyć animację wirujące wiatraki. Na czym ma polegać ta animacja? Na tym, że najpierw osoba, postać przejdzie przez ten ekran z lewej strony do prawej, wyjdzie jakby za koniec ekranu, wtedy zmieni się tło sceny i pojawi się znowu ta osoba po lewej stronie ekranu, będzie szła, a tutaj będą się kręciły wiatraki. Twoim zadaniem będzie tworzenie animacji poruszania się tej postaci oraz utworzenie dwóch duszków, duszka wiatraka i duszka budynku, samego śmigła wiatraka oraz budynku, na którym to śmigło będzie zamontowane. Więc przejdźmy teraz do działania. Pierwsze co możemy usunąć tego duszka kota, który jest domyślnie. Dodajmy postać, czyli klikam tutaj wybierz duszka. Szukam postaci, która ma kilka jakby kostiumów, aby się poruszała dobrze. Tutaj jest Every Walk, akurat świetna animacja do tego celu. Świetny duszek, świetne kostiumy. Stawiam gdzieś tą moją postać. Dodaję również tło. Z kategorii na górze wybieram na zewnątrz. Które tło mogę tutaj wybrać? Przejrzę, jakieś ciekawe znajdę. O, jest tutaj jakaś kładka, woda. Na przykład to, moja postać już stoi całkiem fajnie. Ok. No i teraz chcę zrobić tak, aby ona tutaj sobie przechodziła. Stąd dotąd mniej więcej. Więc zaczynam pisanie skryptu. Wszystko będzie startowało po naciśnięciu zielonej flagi, dlatego pierwszą czynnością muszę wybrać, kiedy kliknięto zieloną flagę. Zwiększę troszeczkę skrypt, żeby było lepiej widać to okno skryptu. Kiedy kliknięto zieloną flagę i jak wprowadzamy postać w ruch. Jeżeli kliknę przesuń o 10 kroków, to za każdym razem, kiedy nacisnę zieloną flagę, ta postać będzie przesuwała się o 10 kroków, ale chciałbym, żeby to działało automatycznie. Raz naciskam i ona idzie, dlatego muszę użyć pętli. Mamy tutaj pętlę powtarzaj. Umieszczam to przesuń w środku. Teraz moja postać przesunie się o kroków 100, dlatego że przesuwam ją o 10 kroków i powtarzam tę czynność 10 razy, więc 10 razy 10 to 100. Scena tutaj Scratcha ma około, znaczy nie około 480 pikseli, Dlatego muszę ją przesunąć gdzieś około 300, więc myślę, że będę musiał to powtórzyć ze 30 razy albo 40. Tak, więc tutaj sobie muszę poeksperymentować. W zależności jaką postać wybierzesz, to musi ona być przesunięta odpowiednio. O, wyszło za daleko, więc tutaj ustawiam, próbuję, aż będzie działać dobrze. Ok, tak może być. Przesuwam moją postać. Ale chciałbym, żeby ona się animowała, że idzie. Więc tutaj jeszcze mogę wpływać, zobacz, to są kostiumy postaci. Mogę tutaj, jeżeli je będę zamieniał, to będzie to wyglądała animacja, że postać idzie. Tutaj jest coś takiego w wyglądzie jak następny kostium. I tutaj to dorzucę, to za każdym przesunięciem zmieni się kostium, wtedy animacja będzie wyglądała, że moja postać po prostu idzie. Ona idzie takim bardzo szybkim krokiem, dlatego możemy troszeczkę tą animację spowolnić, żeby wyglądało to bardziej naturalnie. Tutaj w kontroli mamy coś takiego jak czekaj. Możemy dodać jeszcze czekaj. Domyślnie jest 1 sekunda, więc będzie szła teraz tak bardzo wolno. Chciałbym to zmodyfikować, więc zmodyfikuję tutaj zamiast jednej sekundy wpiszę 0,2 sekundy. Tutaj trzeba pamiętać, że Scratch jest stworzony przez Amerykanów, więc tutaj do rozdzielenia dziesiętnych i całych jedności dziesiętnych musimy użyć kropeczki, nie przecinka. Dlatego tutaj pamiętaj, żeby wpisać 0 zamiast przecinka. I próbujemy. O, teraz idzie już tak troszkę, troszkę lepiej. Tylko jeszcze jedna rzecz się tutaj nasuwa. Problem taki, że jeżeli nacisnę zieloną flagę, no to moja postać gdzieś tam idzie za ekran, a nie zaczyna od początku. No muszę o to sam zadbać, więc ustawiam postać gdzieś tu, gdzie chcę. Teraz zobacz, jest coś takiego jak idź do XY. Jeżeli zmienię moją postać w któreś miejsce, to tutaj się to zmienia na to aktualne położenie, więc mogę moją postać gdzieś ułożyć, gdzie chcę, żeby się zaczynała animacja. I teraz jako pierwszy krok przed tą pętlą ustawiam, żeby ona zawsze zaczęła się tutaj, czyli po naciśnięciu zielonej flagi zawsze moja postać będzie w tym miejscu. Teraz, gdy ona się tu zanimuje, przejdzie sobie tym wolnym krokiem gdzieś na drugą stronę i nacisnę zieloną flagę, to animacja zacznie się od początku. Może dam tutaj 0,5, bo jakoś tak bardzo wolno idzie. Zobaczymy, jak będzie 0,5. Przepraszam, 0,5 nie, a może niech się przesuwa 0,1. O, 0,1 jest znacznie lepiej.
OK. Teraz chciałbym, żeby gdy moja postać tutaj doszła do tego miejsca, to żeby zmieniło się tło sceny na inne i żeby pojawiły się wiatraki. I tutaj teraz bardzo ważny element. Jeżeli będziesz tworzyć coś bardziej zaawansowanego w języku Scratch, w jakąś grę lub inny program, fajnie jest korzystać z takich komunikatów. I tutaj mamy coś takiego w zdarzeniach, bardzo ważna rzecz, jak nadaj komunikat. Czyli nadajemy komunikat do duszków, do innych obiektów, do scen, do innych obiektów. Zobacz, jeżeli chcę zrobić grę i jeden obiekt ma wpłynąć na 10 innych, no to wtedy byłoby trudno to napisać bez komunikatów. Tutaj możemy nadać komunikat, inne obiekty to odbierają i zaczynają działać. Taki przykład życiowy, na przykład mecz piłki nożnej. Jest 22 zawodników na boisku, jeden sędzia. Ten sędzia na początku meczu używa gwizdka, żeby rozpocząć spotkanie, gwiżdże i 22 piłkarzy na boisku wiedzą, że jest początek, zaczynają grać, tak, w piłkę. Więc tak działają mniej więcej zdarzenia. Możemy nadawać jakieś komunikaty. I ja tutaj nadam komunikat. On domyślnie ma nazwę wiadomość 1. Można tutaj nacisnąć i nazwać tą wiadomość inaczej. Klikamy nowa wiadomość i tutaj mogę ją jakoś nazwać. Dowolna może być nazwa, natomiast jeżeli nazwę ją bardziej jakoś łatwo, tak żebym rozumiał, co się dzieje, no to będzie mi łatwiej się orientować, gdzie mam dużo komunikatów. Więc ja tutaj nazwę na przykład druga start drugiej planszy, na przykład tak. Czyli chcę nadać komunikat, że tutaj doszło do tego miejsca, nadaję start drugiej planszy i będę wtedy na drugiej planszy coś robił od początku. Teraz co? Chciałbym, żeby się zmieniła scena. Więc dodaję nową scenę. Ta scena mają być wiatraki, więc fajnie, żeby było jakieś miejsce takie, gdzie tam by pasowały. O, tutaj może to pole będzie pasowało, że pole i wiatraki na polu. Więc tutaj sobie zmieniam planszę. Ale jeszcze jedna rzecz ważna, jeżeli tutaj kliknę w tę planszę, to tutaj mi się zmienia to na tła i każde tło mogę nazwać, więc pierwsze tło mam to białe, ono jest w ogóle niepotrzebne, mogę je tu skasować tym śmietniczkiem. To pole tutaj boardwalk mogę zmienić sobie na przykład na woda, nazwę taką nadać temu, a tutaj na pole. Tak, czyli jeden kostium nazywa się to tło woda, drugie pole. To mi ułatwi troszeczkę pracę później. I teraz mogę nazwać przy tych scenach, klikam gdzieś tu w scenę I pierwsze co, to chciałbym, żeby po naciśnięciu zielonej flagi, teraz jak nacisnę zieloną flagę, ta animacja działa, ale jest cały czas to druga scena tego pola. A chciałbym, żeby ono na początku było zawsze tym pierwszym, czyli tą wodą. Więc szukam tutaj z wyglądu, zmień tło na woda, czyli po naciśnięciu zielonej flagi zawsze będzie się przywracał ta pierwsza plansza. Tutaj nadałem komunikat start drugiej planszy i przy tym tle mogę tutaj ze zdarzeń odebrać taki komunikat, czyli kiedy otrzymałem komunikat, to zareagować na niego. To co ma się stać? Ma się plansza zmienić, zmień tło na pole. Zobacz, jak to zadziała. Idzie moja postać. Tam teraz na końcu nada się komunikat i zmienia się plansza. Teraz fajnie by było, żeby moja postać znowu była tutaj na początku. Więc przełączam się na tą postać i korzystam znowu z tego komunikatu. Kiedy otrzymam komunikat start drugiej planszy, to nie muszę ustawić moją postać w odpowiednim miejscu, czyli znowu korzystam z tego idź do. Uruchomię, czy działa poprawnie. Idzie postać. Zmieniła się plansza, postać się cofnęła z powrotem tu na początek i znów niech idzie. Ja tutaj skopiuję sobie to, więc klikam prawym przyciskiem myszki, duplikuj, przenoszę ten fragment. Chciałbym, żeby ona troszkę mniej szła, bo tu będą wiatraki, więc niech przejdzie tylko 10 kroków. Ten nadaj komunikat start planszy drugiej jest zupełnie niepotrzebny, więc go wyrzucam. No i zobaczę, jak tutaj będzie działało jeszcze raz. Idzie postać i tu się zatrzymuje. Tu chciałbym, żeby też pojawiły się wiatraki. Wiatraki musimy narysować, bo nie mamy takich tutaj domyślnie w Scratchu duszków, więc naciskam na wybierz duszka, na pędzelek. Włącza nam się edytor graficzny i mogę narysować. Tu mam obrys, czy tam zarys zwany w Scratchu. Mogę go umieścić na 0. Rysuję jakiś, to będzie budynek po prostu. Zmieniam mu kolor. Może niech będzie ten wiatrak taki jakiś koloru. O, takiego jakiegoś czerwonego może. O, to będzie budynek. On nie musi być jakiś przepiękny na razie. Gdybym chciał to bardzo tam jakby poprawiać, to mógłbym zmienić, ale na razie tutaj, żeby szybciej narysować, to taki stworzę. Mam narysowany same ściany. Teraz muszę narysować dach. Zobacz, że tutaj mamy do wyboru prostokąt lub owal. Nie ma trójkątów, a chciałbym zrobić trójkątny dach. Ale gdy wybiorę prostokąt i zacznę rysować, to gdy rysuję, trzymam normalnie mysz, rozciągam, to się rysuje prostokąt. Gdy trzymam klawisz Shift, teraz nacisnąłem klawisz Shift, to rysuje się kwadrat. I tym Shiftem właśnie narysuję kwadrat. Teraz tutaj jest ważne rzeczy. W grafice wektorowej działamy na wektorach. To jest właśnie wektorowe, czyli na wektorach, czyli na punktach. Mamy tutaj coś takiego jak węzły. W grafice wektorowej te węzły mogę przerabiać. Zobacz, tutaj jest zwykły kursor, którym mogę to przesuwać. Tutaj jest edytor węzłów i mogę przekształcać te rzeczy, tak? Mogę rozciągać dowolnie, przesuwać, rysować różne figury. Mogę te węzły też usuwać. Mogę kliknąć węzeł, nacisnąć klawisz Delete albo tutaj usuń. Teraz mi się zrobił z tego kwadratu trójkąt. Ten trójkąt przełączam teraz strzałkę z powrotem. Tu jest uchwycik. Zobacz, jest uchwyt. Mogę obrócić ten tutaj mój trójkąt. Jak trzymam klawisz Shift, jeszcze dodatkowo go obracam o kąty 45 stopni. I mam teraz dobrze ułożony daszek. Jakoś go tam ustawiam, żeby to był budynek. Jeszcze troszkę niżej, tutaj na podglądzie lepiej widać. Taka strzałka mi się zrobiła jakaś, może zmienię lekko kolor tego dachu, żeby tak nie wyglądał jak strzałka. O, odklikam, OK. Mam narysowany budynek. Jego można oczywiście sobie przeskalować, większy, mniejszy zrobić. Tutaj też będziemy mogli to zrobić. OK, mam już tego duszka, mogę go nazwać wiatrak. Tutaj jeszcze jedna ważna rzecz. Gdy będziesz tworzyć tego duszka, to ważne, żeby kliknąć tutaj, a nie kliknąć przypadkiem tu. Jeżeli klikniemy tutaj, to narysujemy sobie scenę, czyli to tło. Jeżeli klikniemy tutaj, to narysujemy duszka. To jest bardzo ważne, żeby kliknąć tu. Nie zrobimy sobie dużych problemów po prostu, gdy zrobimy jako tło, bo tło może mieć jedno, a duszków możemy mieć kilka, czyli takich budynków mogę nastawiać tutaj 4, 5, ile chcę tak naprawdę, a tych już niestety nie. Dobrze, mam już zrobione to tło. Czy mi się nie zmieniła nazwa tego? A, kostium zmieniłem, tu mogę zmienić nazwę tego na budynek.
OK, mam jeden budynek. Teraz narysuję drugi duszek, czyli to śmigło. Znów wybieram edytor. Ważne, żeby nie rysować na tym jednym budynku, bo nie będziemy mogli tego edytować, bo kręciłby nam się cały budynek w koło, a to nie o to chodzi. Tutaj muszę kliknąć na kolejny raz na maluj i narysuję teraz śmigła. Użyję tutaj tych kresek prostych, chyba najłatwiej będzie to narysować. Zarys tutaj mogę zmienić na jakiś grubszy, żeby, o, tylko muszę zaznaczyć teraz ten obiekt, grubszy. O, może taki. OK. Korzystam z opcji tutaj kopiuj, wklej. Teraz mam drugi taką samą kreskę. Łapię tą strzałkę, przesuwam, trzymam klawisz Shift, żeby się przesuwała o ten sam kąt i umieszczam na środku. Przynajmniej tak się postaram umieścić na środku. OK. Jest już jakiś wiatrak. Mogę strzałeczkami go tu przesunąć, żeby było bardziej równo. OK. Teraz tutaj tymi kwadratami spróbuję dorysować. Jakieś śmigła, może takie. Ten obrys jest dość duży, mogę tu się pobawić, troszeczkę zmniejszyć go. O, to jeszcze edytorem powiększę sobie, żebym dobrze widział. I ważna rzecz, teraz kopiuję to. Kopiuj, wklej. Jak mam jeden element, to wykorzystuję to, co zrobiłem. Kopiuję. Znowu wklejam, jak mam zapamiętane już w pamięci RAM komputera. Obracam z klawiszem Shift, żeby się obracało odpowiedni kąt. Ten sam. Tutaj umieszczam. Trzeci. I jeszcze raz ten sobie skopiuję, bo już mam go obrócone pionowo, więc jeszcze raz kopiuję ten element. I tu ostatni umieszczam tutaj. A przepraszam, ten powinien być tu. Tak by wynikało. A ten tutaj. O. No i mam śmigło. Jakoś średnio ona wygląda. No ale dobrze, nie będę teraz tutaj zabierał czasu na to malowanie za dużo. Chciałbym się skupić na programowaniu tego. Ok, mamy narysowane śmigło. I tutaj mogę nazwać sobie też śmigło. Duszka. Mogę przesunąć od razu to śmigło. Tutaj złapać, przesunąć się gdzieś na ten wiatrak. O tak. Tutaj bardziej.
Dobrze. Mam to tak narysowane, a może tutaj bardziej. Teraz musiałbym to wprawić w ruch. Ale zanim to zrobię, bo teraz jaki jest problem, jak nacisnę, to cały czas te dwa duszki się pokazują. Więc co muszę zrobić? Przy każdym z nich umieścić w zdarzeniach zieloną flagę i z wyglądu wybrać ukryj, bo nie chcę, tak? Czyli po naciśnięciu zielonej flagi na początku nie powinno być tego widać. To samo chcę zrobić przy śmigle. Nie muszę tego wpisywać od początku, wystarczy, że tutaj przeciągnę myszą. Jak kursor umieszczę nad tym śmigłem, tak? Ważne, żeby kursor był umieszczony, nie tu gdzieś w ogóle cały element, tylko kursor, to się tak zatalepie i wtedy puszczam i to mi się kopiuje ten fragment też tutaj, więc naciskam, dwa są ukryte. No i teraz co powinienem uzyskać? Moja postać tu idzie, czyli po otrzymaniu komunikatu tego start drugiej planszy powinny się te wiatraki pokazać. Więc korzystam z opcji pokaż. Teraz tą opcję pokaż kopiuję też do drugiego wiatraka, do śmigła i uruchamiam. Zobaczymy, jak to zadziała. Idzie postać, otrzymuję komunikat start drugiej planszy i pojawiają się oba te duszki. I teraz chciałbym, żeby to śmigło się kręciło. Więc to zostawiam tak jak jest, ma być ukryte. Po otrzymaniu drugiej planszy niech ona już się kręci. I teraz gdzie mogę to wybrać? Mam takie opcje jak ruch, mam tak jak obróć i chciałbym, żeby to się kręciło cały czas. Jak tutaj wpiszę większy kąt, to będzie się szybciej kręciło, jak mniejszy, to wolniej. Ja tutaj ustawię, żeby było 5 stopni, czyli wolniutko ma się kręcić ten wiatrak. I chciałbym, żeby on się w nieskończoność kręcił, więc wybieram pętlę. Tu jest pętla powtarzaj, z niej korzystaliśmy do animacji chodzenia tej dziewczynki. Ona szła od kawałek, się zatrzymywała. Chciałbym, żeby wiatrak się nie zatrzymywał, tylko kręcił się cały czas, czyli korzystam z pętli zawsze. Zobacz, ważna rzecz, pod to zawsze nie da się już tu nic podłączyć dalej niżej, dlatego że jak program tutaj sobie wejdzie w to zawsze, on będzie widzieć tą strzałkę, to będzie się kręciło to w nieskończoność, czyli nigdy już nie będzie nic się nie stanie, co będzie niżej, dlatego tutaj, żeby przypadkiem czegoś nie podłączać, to nawet się nie da. Tak jest to zrobione. Umieszczam obrót i po uruchomieniu naszej animacji może zauważyć, że to śmigło może się obracać źle. Czyli ono tak dziwnie nie ma jakby osi dobrej, tylko tak się w koło kręci. Wygląda to źle i musimy temu jakoś zaradzić, więc teraz klikam sobie w to śmigło, kostiumy. Tutaj, gdy powiększę tą całość, albo na razie może ją przesunę, To tutaj jest kropeczka. To oznacza, że tu jest środek sceny, ten taki krzyżak. I muszę teraz zadbać o to, żeby to było równiutko na środku tej sceny. Jeżeli to tak umieszczę na środku, to moja animacja będzie lepsza, nie będzie tak pływała. Tu mi się prawie udało, mogę jeszcze troszeczkę spróbować zmodyfikować. O, i teraz się rusza całkiem nieźle. W wersji drugiej Scratcha była taka strzałka, którą można było pokazać, gdzie jest środek, przenosić ten środek. W trzeciej wersji tego nie ma. Trzeba troszkę tutaj się bardziej tym pobawić, ale tutaj możemy to zrobić, tak? W każdym razie sobie na powiększeniu umieścić równiutko na środku. O, teraz mam tutaj to, są pomocne też te tutaj kratki, więc mogę tutaj sobie łatwo gdzieś to wymierzyć w miarę. Teraz się obraca całkiem nieźle. Oczywiście tu muszę teraz to zmodyfikować też na scenie, żeby wyglądało dobrze. Uruchamiam jeszcze raz moją animację całą i teraz kręci się wiatrak całkiem fajnie. I co? Chciałbym, żeby było więcej niż jeden wiatrak, więc mogę zduplikować te wszystkie, te dwa duszki, więc klikam w budynek, prawy przycisk myszki, duplikuj. Mam drugi taki sam, chciałbym, żeby ten był gdzieś w oddali, więc tu mam, jak on jest zaznaczony, jest rozmiar. Mogę kliknąć tutaj 50, to jest 50%, czyli o połowę będzie mniejszy. Jeżeli tego nie widzisz, to trzeba tutaj popatrzeć, czy nie jest zaznaczona ten podgląd, ten malutki, bo wtedy nie mamy tych opcji, musi być ten podgląd włączony, troszkę większy. Wtedy mamy 50%. Ustawiamy sobie gdzieś tam ten nasz wiatrak z tyłu, będzie widać, że on jest jakby dalej. Teraz to samo robię ze śmigłem, duplikuj. Znowu je zmniejszam o 50%, żeby było takie też o połowę mniejsze. Umieszczam je. Zobacz, że teraz te skrypty również się pokopiowały przy duplikacji tego wszystkiego, więc mam ukryj, mam pokaż, przy śmigle mam tu animację, więc nie muszę nic modyfikować. Spróbuję to uruchomić teraz jeszcze raz i powinienem mieć już dwa budynki, dwa wiatraki dobrze działające. Tak, wszystko działa tak jak należy. No i cóż, życzę powodzenia w tworzeniu swojej animacji. Dzięki. Cześć.